Hej kochani, jedziemy dzisiaj na trening. Niespodziewane. Ja jeżdżę dziś na Peronie, Julka jeździ dziś na Etnie. Zapraszamy! Ostatnio przybywa widzów na tym kanale e, i dziękuję wam bardzo za czternaście tysięcy subskrypcji. Jednak wraz z przyrostem widzów jest więcej osób, które oczywiście chcą trochę sprawić mi przykrość. I mówią na przykład, że strasznie seplenię i nie da się tego słuchać. Wiecie, kochani, są dwie opcje. Możecie albo A. iść z mojego kanału i nie oglądać mnie, bo skoro was irytuje moje seplenienie, to po co mnie oglądacie? Albo B. Przeboleć to, że seplenię, bo przecież to jest tak tragiczne. I nie pisać komentarza, bo w sumie co on wnosi? Co mam przestać seplenić? No ludzie, bądźmy poważni. Wada wymowy nie jest czymś, co się eliminuje od tak, że pomyślisz sobie, o, przestanę seplenić i yy, ten, pomyślę sobie bardzo mocno o tym, żeby już nie seplenić, e, no to na pewno przestanę. Tak nie jest. A dzisiaj sobie jeżdżę na Peronie, jeszcze nie wiem, czy to będą skoki, czy ujeżdżenie, najprawdopodobniej ujeżdżenie. E, I nie widzieliście tego konia jeszcze chyba na tym kanale, najprawdopodobniej, dlatego też tytuł tego filmu to będzie właśnie coś w stylu e, nowy koń. No bo wiecie, clickbait musi się zgadzać, e, a w zasadzie nie okłamuję was, no bo nowy koń na tym kanale jeszcze go nie było, <laughs> rozumiecie. Teraz jak się wchodzi do stajni i patrzy się na siodlarnię, to spotykacie moją twarz. <laughs> Ten statyw to jest najgorsza konstrukcja, jaką w życiu popełniłam. Nie, Rokita! Nie rób tak! Jeśli spadnie telefon, to nie nagrywam dalej. Nie! Rokita! Och. A teraz aktualizacja pod tytułem Co u Wontona. Wonton stoi. Eee, Wonton będzie miał niedługo diagnozowany ostateczny problem. I zobaczymy, co będzie. Także chyba w tym tygodniu będzie weterynarz, prawda? Zobaczymy, co nie, misiu? Aktualizacja co u Solara.
Solar również ma przerwę. I to dłuższą. Tak, Solciu? Solciu sobie w każdym razie stoi i korzysta z wolnego. I wychodzi na pastwisko, żeby nie było, że stoi ciągle w boksie, ludzie. I tutaj mamy jeszcze Mercy. Cześć, Mersiaczku. Ti, ti, ti. Jaki słodziak.
I standardzik po treningu oczywiście ludzie świetnie wiedzą, jak zbierać sprzęt z siodlarni, ale mają często problem z odłożeniem go z powrotem w takim miejscu, gdzie powinien być. No także trening o siedemnastej trzydzieści zawsze sprząta siodlarnię. A tak prezentuje się siodlarnia po wizycie perfekcyjnej pani stajni. Profesjonalne usługi sprzątania siodlarni. Zadzwoń już dziś, aby otrzymać darmowe sprzątanie siodlarni. Okazyjna cena. Polecam. Julia Gazela Drelich. Oczywiście to tak z przymrużeniem oka, bo zaraz się znajdą tacy, którzy powiedzą: no, jak ktoś nie zna stajni, to nie wie, co gdzie odłożyć. No, to powiem wam tyle. To był żart. Więc w sumie z mojej strony to by było na tyle. Mam nadzieję, że vlog wam się spodobał, a ja odchodzę w ciemność. Żegnajcie. Zwierzęta nocy zawsze żyją, pamiętajcie.